26. kolejka grupy drugiej Redbox klasy okręgowej Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej. Jesteśmy na obiekcie w Fałkowie. Tam mecz gospodarzy KS Fałkowo, ekipa ubrana w błękitne kostiumy. Naprzeciwko drużyna OTPS-u Winogrady, wicelider tabeli, ubrana na czarno. Sędziowska trójka tego spotkania. Główny sędzia Jakub Kabaciński, asystować na liniach mu będą w tym spotkaniu Mariusz Sikorski i Wojciech Tomkowiak. Po 25 kolejkach podopieczni trenera Adama Pawlaka z KS-u Fałkowo dolnej części tabeli z dorobkiem 24 punktów, a TPS Winogrady dowodzony przez Wojciecha Martinka ma tych punktów aż 61. Skład drużyny z północnego Poznania z numerem 24 w bramce Witold Apanasewicz, w obronie od prawej strony z numerem 2 Adam Biegański, 4 to Kamil Ławniczak, 15 Jakub Stanulewicz, z numerem 7 Kacper Kaźmierczak, nieco wyżej ustawieni Dawid Szpakowski z trójką oraz Adam Pacholski z numerem 6, na prawym skrzydle Jakub Uszler, w środku z numerem 10 Jakub Solarek i po lewej stronie z 13 Jakub Krawczyk, na desancie kapitan drużyny poznańskiej Krzysztof Ratajczak z numerem 9. Na razie na ławce w zespole Poznania pozostają Aleksander Będkowski z piątką, Daniło Tyszkiewicz z numerem 17, Mikołaj Sobczak z 16 i Hubert Urbaniak z numerem 18. Powitanie obu drużyn z arbitrami tego spotkania. Nadzieję na to, że będziemy świadkami interesującego widowiska, tym bardziej, że w rundzie jesiennej zespół KS-u Fałkowo przegrał w Poznaniu, ale tylko 1-2. I to już początkowe momenty tego spotkania. Z autu Biegański, jest tam Solarek, próba dogrania piłki do Ratajczaka w pole karne. Ten próbuje strzelać lewą nogą, ale jest to, jak Państwo widzieli, strzał zablokowany. Pierwsze akcje pod lekkie dyktando drużyny OTPS-u Winogrady, dośrodkowanie z rzutu rożnego Solarka, spore zamieszanie, znowu bliski szczęścia Krzysztof Ratajczak, ale znakomicie paruje jego strzałę z bliska bramkarz KS-u Fałkowo Mikołaj Słomczewski. A to już 19. minuta spotkania i zdobyte prowadzenie przez TPS Winogrady po znakomicie wykonanym rzucie wolnym przez doświadczonego Jakuba Solarka. Piłka tuż za polem karnym, popatrzcie Państwo, no i futbolówka po uderzeniu wewnętrzną częścią stopy wpada w samo okienko bramki drużyny KS Fałkowo. Jedna z nielicznych w tej części spotkania akcji drużyny gospodarzy. Taki centrostrzał z lewej strony, ale kapitalna interwencja Witolda Apanasewicza.
Mamy kolejny rzut wolny, to już 36. minuta spotkania, spore zamieszanie po tym stałym fragmencie gry wykonanym przez Pacholskiego. Piłka przejęta przez Kubę Krawczyka, dogranie do Chrisa Ratajczaka, no i kapitan poznańskiej ekipy zdobywa już drugą bramkę dla zespołu TPS-u. Zobaczmy raz jeszcze, jak do tego doszło. No i z bliska piłka nieuchronnie wpada do siatki drużyny z Fałkowa. 34. gol w sezonie Ratajczaka, to kolejna próba zespołu gospodarzy. Ponownie świetnie spisał się także Witold Apanasewicz i to jedna z ostatnich akcji już w pierwszej odsłonie spotkania. Odegranie od Pacholskiego do Solarka. Solarek w pole karne, dośrodkowanie w miarę precyzyjne, ale ten strzał Ratajczaka, piłka, jak Państwo widzieli, wylądowała poza bramką zespołu gospodarzy. Zaczynamy już drugą część tego meczu, to minuta 50. Dawid Szpakowski, indywidualna akcja Szpakowskiego, próba oddania strzału, był ten strzał z pewnymi kłopotami Słomczewski, no i była tam szansa, żeby lepiej skierował piłkę do siatki Pacholski, no ale sztuka się nie udała. Już minuta 70. Niewiele się działo w tej drugiej części spotkania, ale teraz jest bardzo dobra akcja drużyny poznańskiej, zaczęta od Kaźmierczaka, później Solarek, później potężny strzał Chrisa Ratajczaka i bramkarz zespołu drużyny KS-u Fałkowo spisał się znakomicie. Teraz kolejna akcja zespołu TPS Winogrady. Chwilę później to się działo. Solarek do Biegańskiego na prawą stronę. Ten dograł do Ratajczaka w pole karne, ale tym razem ta piłka niespecjalnie, używając żargonu, siadła na prawej nodze kapitana poznańskiej drużyny. I to już minuta 78. Rozpoczął akcję Ratajczak na lewą stronę do najmłodszego w drużynie TPS-u Huberta Urbaniaka. Ten zrewanżował się znakomitym odegraniem. Taka klasyczna dwójkowa akcja zakończona strzałem Ratajczaka. To jest jego już 35. gol w sezonie, ale dający podwyższenie rezultatu na 3-0 dla drużyny z Winogrady na stadionie w Fałkowie. Minuta 87. Dobre przejęcie piłki na środku boiska przez Kubę Stanulewicza. Tutaj Daniło Tyszkiewicz, Ratajczak przejmuje tę piłkę w polu karnym i pewny strzał snajpera poznańskiej drużyny. Zobaczmy raz jeszcze. Daniło Tyszkiewicz, zgaszona ta piłka, a później pewny strzał, który ląduje w siatce obok bramkarza drużyny z Fałkowa Mikołaja Słomczewskiego. A zatem KS Fałkowo, TPS Winogrady 0-4. Kolejne 3 punkty dla drużyny z Winograd. Po tym meczu już 64 punkty na koncie i 90 zdobytych goli w sezonie przy 34 straconych. A najbliższe emocje już w najbliższą sobotę o godzinie 12. Hitowe starcie OTPS Winogrady kontra Luboński KS.